Siemano widzowie, dzisiaj będziemy sobie grać w Fortnite'a, tutaj ćwiczyć. I w ogóle dzisiaj będzie na żywo, czyli stream na YouTubie u mnie na kanale, która dzisiaj jest jeszcze, która dzisiaj jest 12:35. Nagrywam to o 12:35, jakby co, więc jakiś o 15 będzie streamek z Fortnite i będziemy sobie grać, więc polecam, żebyście wbijali. A, jutro nie będzie streamka, ale jutro będzie, jak to się nazywa? Jutro będzie filmik, gdzie gram bez celownika. Albo dam ankietę i zobaczymy, kto co woli. No to ten. Czy łatwe, proste budowanie przez 24 godziny, czy właśnie bez celownika gramy. Więc dam ankietę, wbijajcie na ankietę, bo musicie tutaj zadecydować. Więc no. Jeszcze tutaj coś buduję. Sorry, że tak słabo edytuję, ale no. W sumie ile? Od 6 grudnia, nie, od 7 grudnia gram do teraz, więc jakieś ustawienia tam mam zrobione moje, ale nie do końca. I właśnie słabo mi jest ogólnie. A spróbujmy w sumie sobie łatwe budowanie se ustawmy, zobaczymy, jak to jest. Okej.
Ej, czekaj.
No to dobra. Budowla. I włączmy sobie prostą edycję. No to okej. No coś i tam umiem. Ale to jest dla nubków i się w ogóle nie nauczysz budować. No, ja wolę to wyłączyć, proponuję, no bo nigdy się nie nauczycie. A na turniejach nie możecie tak robić, chyba. No bo po prostu będzie za prosto. Więc no. Więc dobra. No to tyle jak na razie. Ogólnie. A na streamku. Na streamie będziemy grać 1v1. 1v1 będziemy grać. Więc mam nadzieję, że wbijecie, bo będzie strasznie no, fajnie no, z wami. Jak ktoś będzie na tym kurde streamie, to się ucieszę. No. Bo nigdy miałem streama, ale no, nie było dużo osób. Więc to tyle jak na razie. A jak wbijemy 2000 subskrypcji, to robimy muzę, więc dobijcie, proszę was. Bo będzie naprawdę, naprawdę spoko. Się ucieszę. Się naprawdę, naprawdę, naprawdę ucieszę, że dobiliśmy te po prostu, no te 2000, no. I widzowie, zasubskrybujcie BL Bateryjka, bo no życzy cały czas szczęśliwego roku, że no ciągle po prostu dużo no mówi, że no wiecie, no, że bardziej serce tam, no jak to było?
No, że cały czas wam życzy po prostu, żebyście mieli udany rok. No i to jest bardzo miłe, że tak cały, cały czas tak wspiera swoich widzów. Więc subskrybujcie go, bo zaraz mnie pobije. Pobije w subskrypcjach, bo już zdobywa tutaj tysiące, ja mam 2000 prawie. Więc no. Więc subskrybujcie BL Bateryjkę, bo naprawdę no, szanujcie kogoś, kto was tak wspiera. Więc no, to tyle jak na razie. I mam nadzieję, że BL Bateryjka będzie na streamie. No, bo co zagramy 1v1 może. I wypuszczę shortsa, że będzie stream o 17. Więc to by było już na tyle, widzowie. No i zadecydujecie, czy łatwe, proste budowanie przez 24 godziny, czy jednak, czy no, <clears throat> czy tylko bez celownika przez 24K, znaczy H. No to i prowadzimy teraz daily. Codziennie o 18, nie, o 15:20 będą filmy. Jak się będę spóźniał, bo ja tam, nie wiem, 5 minut, nie wiem, to dla mnie ważne, to przepraszam was bardzo, ale no może, nie wiem, coś robiłem, coś z rodzicami, coś, nie wiem, gdzieś byłem. A jak nie będzie po prostu filmu, to po prostu wam nagram shorts, że dzisiaj nie będzie odcinka, no i tak będzie moja kariera wyglądać z YouTube'em jak na razie. No bo tak pomyślałem, no bo już kurde traciłem te subskrypcje. Tak, że no, normalnie co dzień sprawdzałem, albo stało, albo nie wiem, albo się zmniejszało. I może jakiś jeden film będzie tym, co da mi szczęście, co da mi 3000 subskrypcji. I mam nadzieję, że taki będzie. Więc to by było na tyle. No, pa, pa. Cześć. Zasubskrybujcie BL Bateryjka. Pa!